Testy, porady, opinie, forum, społeczność. Skuterowo kropka com.
Model Bolt to nowa propozycja marki Benzer w sezonie dwa tysiące trzynastym. Sportowa pięćdziesiątka. Myślę, że jest to bardzo dobry początek dla młodej osoby przygody motocyklowej. Myślę, że designersko jest ciekawą propozycją. Są takie rzeczy, które mogą się podobać, jak lampy LEDowe w kierunkowskazach, w lampie głównej. Bardzo ciekawym elementem jest siedzenie, jak naprawdę w rasowym sportowym motocyklu. Opony również są dosyć szerokie, także komfort jazdy też powinien być naprawdę w porządku. Jest to pojazd, który został bardzo starannie sprawdzony pod względem jakościowym. Jest dostępny w dwóch kolorach, w kolorze czarnym i w kolorze czerwonym, czyli kolory, które są najbardziej atrakcyjne dla potencjalnych nabywców takiego modelu.
Testy, porady, opinie, forum, społeczność. Skuterowo kropka com.
Honor.